Zrobienie doraźnie, bo, a jak znowu była nadmierna ilość deszczu i opadów, to się grzęźnie tam. I coś by trzeba z tym zrobić. Już jest najwyższy czas tym się zająć, choć to dopiero we wrześniu przypada. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, pan radny Jan Skrzypczak.
Kolejna interpelacja, również przez, złożona przez Klub Samorządny Powiatu Nowotarskiego o następującej treści. W związku z licznymi pytaniami i skargami mieszkańców Nowego Tomyśla oraz w nawiązaniu do obietnic pana burmistrza w trakcie kampanii wyborczej przed ostatnimi wyborami samorządowymi, zwracamy się z prośbą o udzielenie odpowiedzi na następujące pytanie. Jakie działania w tym roku zamierza podjąć pan burmistrz, aby doprowadzić w jak najszybszym okresie do budowy wiaduktu nad torami kolejowymi w celu ułatwienia komunikacji w kierunku Wolsztyna i rozwiązania problemu komunikacyjnego na ulicy Kolejowej w Nowym Tomyślu?
Dziękuję bardzo. Czy ktoś jeszcze z Państwa radnych? Pan radny Michał Kasper, proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Goście. No, moja interpelacja będzie troszeczkę mniej, yy, może mniejszej wagi, <clears throat> a niemniej dotyczy tego budynku, w którym się znajdujemy. Zastanawiamy się, obserwując uroczystości czternastego stycznia, yy, powiem tak, mamy tutaj obok salę widowiskową, z której no, odbywają się różne imprezy, przy czym część imprez jest taka, że widzowie z sali muszą wejść na scenę. Jeżeli są to osoby, które często korzystają z wejścia na scenę, to w miarę sprawnie się, że tak powiem, tam przemieszczają. Natomiast osoby, które po raz pierwszy czy rzadko z tego korzystają, to wtedy, że tak powiem, obserwuje się taki obrazek, że trzymają się ściany, ponieważ z drugiej strony nie ma barierek, schody są wąskie, a jeszcze przy wejściu na samą scenę stoją kolumny po obu stronach, które jeszcze to przejście zwężają. No, wnios- moja propozycja jest następująca. Może doraźnie należałoby te kolumny gdzieś przenieść, albo dalej, albo wyżej. <clears throat> No i te schody troszeczkę yy, no, w najbliższej przyszłości poprawić, zmodernizować tak, żeby to wejście było takie no, łatwe, bezpieczne, żeby nie stresowało gości, które, którzy wchodzą. Chyba że zrezygnujemy z sali. <laughs> Dziękuję bardzo za uwagę.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, pan radny Stanisław Rybarczyk.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, ja mam pytanie, ponieważ dwa miesiące już jest po wyborach, natomiast na słupach No nie powiem kto, ale dużo osób, nawet i radnych, jeszcze tam wisi. Zrobiły się z tych plakatów szmaty i szpyci miasto i mi się również mieszkańcy pytają, kiedy z tym zrobimy porządek. I takie pytanie do pana burmistrza, kiedy pan z tym zrobi porządek. I druga sprawa, na Strzelnicy jest wybudowany budynek, chyba z cegły, który tam latami stoi. Co ewentualnie gmina widzi, aby jego zagospodarować, czy, czy coś z tym zrobić? Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo. Pan radny Piotr Szymkowiak.
Chciałbym, skorzystać, to jest nie, nie interpelacja, tylko zapytanie. Panie burmistrzu, znaczy cieszę się, że ta ulica Paprocka jest wreszcie robiona, ale zauważyłem, że przy tym zjeździe na samym końcu, gdzie jest taka uliczka wąska, pięciometrowa, krawężnik jest na tej samej wysokości co ulica, a tam jest zjazd. I prosiłbym o sprawdzenie, czy jest przewidziane, czy wykonawca się nie pomylił, bo tam powinno być obniżenie. I yy, to jest zapytanie. Dobrze, później będę jeszcze we wniosku. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo. Pan radny Wojciech Śliczner. Prosimy o mikrofon.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rada, Panie Burmistrzu, w ostatnim czasie po naszym terenie mogliśmy zaobserwować, że poruszała się taka brygada lotna i dokonywała doraźnych remontów dróg utwardzonych masą bitumiczną. No łatali dziury, tak najprościej mówiąc. Miałbym prośbę, bo tutaj sygnały od mieszkańców Borui Kościelnej płyną do mnie i od rodziców dowożących dzieci do szkoły do Borui Kościelnej, podstawowej gimnazjum, aby naprawić też dziury, które można by nazwać wyrwami w asfalcie w tej chwili, wokół skweru naprzeciwko placu kościelnego w Borui Kościelnej. Są tam trzy takie dosyć potężne dziury i zanim zacznę napływać wnioski o odszkodowania za uszkodzone auta, yy, miałbym pytanie w związku z tym, kiedy ewentualnie można by było zareagować i jakąś ekipę, tą brygadę lotną przysłać, żeby te dziury tam naprawić, bo są dosyć, dosyć głęboko.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, pan radny Tomasz Kuszyński.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, korzystając, że mikrofon jest przy mnie, korzystam z jednej sugestii, że dostaliśmy uzasadnienie do projektu budżetu i prosiłbym, żeby w przyszłości były strony numerowane, bo nie ma ani jednej ponumerowanej, to są strony, to jest monolit pisany i odnoszenie się do jakiegoś tekstu na stronie, nie ma strony ani jednej numerowanej. Także prosiłbym w przyszłości, żeby strony były numerowane. Dziękuję. W uzasadnieniu, w uzasadnieniu nie ma, to jest czternaście stron, ani jedna nie jest ponumerowana.
Dziękuję bardzo.
Nie? Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Nie widzę więcej zgłoszeń, zatem przejdziemy do punktu.
Ale przejdziemy do punktu ósmego, odpowiedzi na interpelacje i zapytania radnych. Ja może najpierw tutaj odczytam dwa pisma. Jedno to jest w nawiązaniu do interpelacji radnych Rady Miejskiej członków Klubu Radnych Samorządni dotyczących funkcjonowania kina Nowość w Nowym Tomyślu. Tutaj jest, tak jest napisane, przepraszam. Szanowny Panie Burmistrzu, odpowiadając na pismo, które otrzymałem drogą pocztową w dniu dziewiętnastego stycznia dwa tysiące jedenastego roku dotyczące udzielenia wyjaśnień na następujące tematy. Czy kino Nowości przez dłuższy czas nie prowadziło swojej działalności? I punkt drugie pytanie, ile osób korzysta z kina Nowości w ciągu roku? Odnosząc się do powyższych pytań, udzielam następujących odpowiedzi. Kino Nowości przez cały dwa tysiące dziesiąty rok prowadziło swoją działalność, mając tylko kilkudniowe przerwy spowodowane moim przebywaniem, w nawiasie dwa razy, na zwolnieniu lekarskim, dziesięciodniowej przerwie urlopowej oraz kilka pojedynczych dni wynikających z awarii sprzętu kinowego. I odpowiedź na drugie pytanie. W roku dwa tysiące dziesiątym z usług Kina Nowości skorzystało około dziesięć tysięcy widzów, zarówno na seansach otwartych, jak i zamkniętych dla szkół, przedszkoli, organizacji i różnych instytucji, gdzie cena biletu na te seanse wynosiła pięćdziesiąt procent ceny biletu normalnego. Informuję, że nie podaję dokładnej liczby widzów ze względu na to, że oprócz widzów płacących za bilety sporą grupę stanowili widzowie korzystający bezpłatnie z usług kina, prośby szkół, organizacji i stowarzyszeń o umożliwienie skorzystania z usług kina osób w różnym przedziale wiekowym z powodu ubóstwa i tym podobne. Z poważaniem Łukasz Gularek, kierownik kina. To jest jedno pismo. I drugie pismo to jest odpowiedź dla pana Łukasza Frańskiego, radnego Rady Miejskiej w Nowym Tomyślu. W odpowiedzi na pańską, tu jest napisana interpelacja, chociaż to było zadane w innym pytanie w innym punkcie, zgłoszoną na sesji w dniu dwudziestego dziewiątego grudnia dwa tysiące dziesiątego roku, aby na stanowisko do spraw obsługi monitoringu Straży Miejskiej w Nowym Tomyślu zatrudnić osobę niepełnosprawną, niepełnosprawną, uprzejmie wyjaśniam, co następuje. Zatrudnienie pracowników samorządowych, którymi są również osoby zatrudnione do Straży Gminnej, Miejskiej, reguluje ustawa z dnia dwudziestego pierwszego listopada dwa tysiące ósmego roku o pracownikach samorządowych, która w artykule jedenastym ustęp pierwszy stanowi, iż nabór kandydatów na wolne stanowiska urzędnicze, w tym kierownicze stanowiska urzędnicze, urzędnicze jest otwarty i konkurencyjny, a zatrudnienie pracownika i przeprowadzenie tego naboru jest wyłącznie kompetencją, kompetencją kierownika danej jednostki samorządowej. Utworzone w Straży Miejskiej w Nowym Tomyślu dwa nowe stanowiska pracy strażnika i do spraw obsługi monitoringu zalicza się do stanowisk urzędniczych, a, za, a zatem nabór winien być przeprowadzony zgodnie z wymogami określonymi w artykule trzynastym i piętnastym cytowanej wyżej ustawy. Szczegółowe zasady zatrudniania w oparciu o otwarty i konkurencyjny nabór na wolne stanowiska urzędnicze w Urzędzie Miejskim w Nowym Tomyślu określa w uzupełnieniu przepisów ustawy o pracownikach samorządowych regulamin naboru na wolne stanowiska urzędnicze, w tym kierownicze stanowiska urzędnicze w Urzędzie Miejskim w Nowym Tomyślu, wprowadzony zarządzeniem burmistrza Nowego Tomyśla z dnia dwudziestego szóstego czerwca dwa tysiące dziewiątego roku. Nabór na stanowisko strażnika i do spraw obsługi monitoringu przeprowadzany w tym samym czasie odbył się zatem zgodnie z wymogami ustawy o pracownikach samorządowych i zasadami regulaminu naboru. Otwartość i konkurencyjność naboru nie dopuszcza zatem na ustalenie, na ustalanie przez kierownika jednostki ogłaszającej nabór na konkretne stanowisko pracy kryteriów dyskryminujących i ograniczających możliwość ubiegania się o to stanowisko określonych osób. Jedynym ograniczeniem dla ubiegających się o zatrudnienie mogą być tutaj wymagania niezbędne wskazane wprost w przepisach ustawy i wymagania dodatkowe pracodawcy związane ze stanowiskiem i zgodne z opisem tego stanowiska. Wymagania niezbędne i dodatkowe dla kandydatów na stanowisko do spraw obsługi i monitoringu Straży Miejskiej podane zostały w ogłoszeniu o naborze na to stanowisko z dnia ósmego listopada dwa tysiące dziesiątego roku. Z przyczyn wymienionych powyżej nie mógł tam zostać zamieszczony wymóg niepełnosprawności od kandydata ubiegającego się o to stanowisko, co oznaczało, że kandydatem pod warunkiem spełnienia wymagań obowiązkowych może być każda osoba, w tym i osoba niepełnosprawna. Mając na uwadze cel utworzenia stanowiska i zakres zadań wykonywanych na stanowisku do spraw obsługi monitoringu, bezpośredni przełożony osoby na tym stanowisku, komendant Straży Miejskiej w Nowym, w Nowym Tomyślu, jako ważne wymaganie dodatkowe określił posiadanie przez kandydata doświadczenia w pracy na stanowiskach związanych z zapewnieniem porządku i bezpieczeństwem publicznym, a zatem posiadanie umiejętności rozróżnienia zachowań osób i psychologii zachowań potencjalnego sprawcy wykroczenia czy przestępstwa, które są bardzo ważnym elementem oceny prowadzonej obserwacji miejsc publicznych. Na stanowisko do spraw obsługi monitoringu wybrano osobę spełniającą zarówno wymagania niezbędne, jak również określone wyżej wymagania dodatkowe. Ponadto po dokonanym naborze okazało się, że wybrana osoba posiada również orzeczenie o niepełnosprawności. W uzupełnieniu do powyższej informacji pragnę nadmienić, że Pańska interpelacja złożona została w czasie toczącego się już naboru na stanowisko do spraw obsługi monitoringu po złożeniu aplikacji przez zainteresowane osoby pomiędzy jego pierwszym a drugim etapem. Tu z poważaniem burmistrz Henryk Helwig. I teraz oddam głos burmistrzowi. Proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, mam prośbę, aby w odniesieniu do tych pytań, które, gdzie pytający nie złożyli wyraźnej prośby, aby odpowiedź była sformułowana na piśmie, udzielić odpowiedzi w tym momencie. Dotyczyłoby to problemów, które zgłosił, zgłosili pan radny Kasper, radny Rybarczyk, radny Szymkowiak, radny Śliczner i radny Kuczyński. Zatem bardzo proszę o udzielenie głosu burmistrzowi Rucie, ponieważ ta problematyka dotyczy problemów, którymi zajmuje się na co dzień burmistrz Ruta.
Proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, jednak nie na wszystkie pytania odpowiem, chociaż nam... Ale ja mam teraz mikrofon, to chociaż będę odpowiadał na to, co znam. <laughs> Nie oddam. Porządek z plakatami. Jeżeli chodzi o słupy tak zwane publiczne, ogłoszeniowe, to oczywiście plakaty tam jeszcze funkcjonują. My przymierzamy się i raz po raz takie tak zwane ogólne sprzątanie jest, zrywamy od początku do końca wszystko, ale to jeszcze nie jest ten czas. A to, że niektóre plakaty tam wiszą, przyznam szczerze, mnie to nie przeszkadza, jak nie przeszkadza, nie przeszkadza to osobom tym, które na tych zdjątkach tam są. No to jest właściwie problem już komitetu wyborczego. Zaś tego obowiązku, jeżeli chodzi o sprzątanie na tak zwanych ogólnych, ogólnodostępnych, nie ma sprzątania, takiego nałożonego obowiązku na komitety wyborcze. Jedynie ten obowiązek funkcjonuje w pozostałym zakresie, to te wiszące różne plakaty na drzewach, na płotach, na różnych drogach, czy na terenach prywatnych, ale to już jest innego rodzaju problem. Czyli ze słupów ogłoszeniowych te plakaty zginą w momencie, kiedy będziemy przeprowadzać tak zwane czyszczenie ogólne. Myślę, że to nie wcześniej się odbędzie, biorąc pod uwagę pewne obciążenia, bo to, to jest przede wszystkim główny element powodujący, że to czyścimy od początku do końca. Podejrzewam, że to gdzieś tam w końcówce lutego powinno nastąpić i wtedy to tychże plakatów nie będzie, a to, co już znajdziemy w ramach akcji powyborczej i rozliczeń komitetów wyborczych, bo tam też są pewne terminy zapisane, to to już jest element wtórny. Budynek przy strzelnicy.